Bardzo dziękuję za takie miłe przywitanie. Myślę, że jest to, że, że te oklaski to przede wszystkim dla drużyny się należą. Myślę, że rzadko, rzadko zdarza się, żeby mecz w sumie wyrównanych drużyn grany o taką stawkę, bo no nie, jedna z drużyn przed tym meczem wiedziała, że praktycznie kończy sezon, jeżeli chodzi o europejskie puchary. Mecz o taką stawkę rzadko kiedy udaje się zagrać aż tak, tak dobrze, tak jak nam dzisiaj się to udało. Bo można powiedzieć, że taktyka budowana na dzisiejszy mecz, te wszystkie założenia wypaliły nam, można powiedzieć, w stu procentach. Naprawdę jestem pełen uznania dla drużyny, nie tylko za ambicje i wolę walki, bo to jest norma i tego od nich wymagam w każdym meczu, ale za to, że potrafiliśmy tak szybko poprawić naszą grę, jeżeli chodzi o taktykę w stosunku do tego, co zaprezentowaliśmy tydzień temu w Jerozolimie. Także bardzo się cieszę i dzisiaj po takim meczu człowiek jest dumny, że, że jest trenerem takiej drużyny. Myślę, że jeżeli chodzi o Juniora, on dzisiaj zdał bardzo, bardzo ważny egzamin, jeżeli chodzi o jego grę w Wiśle Kraków. On potwierdził, jak, jak może być wartościowym zawodnikiem, grając nawet na, no można powiedzieć, nie do końca swojej pozycji, chociaż jest to pozycja, na której on w Kostaryce występował w swoim poprzednim klubie. Także podwójna radość z tego, że potrafił znaleźć się w polu karnym przeciwnika i zdobyć czwartą bardzo ważną bramkę. E, także no naprawdę, naprawdę słowa uznania dla Juniora. Barcelona to dla nas ogromne wyzwanie. Tak, już w szatni e, pojawiły się pierwsze nasze komentarze na ten temat. E, jest to dla nas ogromna szansa e, rywalizacji z tak legendarną, można powiedzieć, drużyną, jaką jest Barcelona. E, na pewno, na pewno e, nie podejdziemy do tego meczu na zasadzie e, takiej, e, że tak powiem, przygody, że pojedziemy do Barcelony, później Barcelona przyjedzie tu, że, że, że to będzie takie przyjemne. Na pewno będzie, ale chcemy, chcemy grać o awans. Ja podchodzę do tego w ten sposób, że e, mamy do zrobienia jeden krok, żeby awansować do Ligi Mistrzów i bez względu na to, jak trudno będzie ten krok wykonać, zrobimy wszystko i zawodnicy, i my trenerzy, żeby, żeby przybliżyć się najbardziej, jak tylko jest to możliwe. Także e, zdajemy sobie sprawę ze skali trudności, ale już dzisiaj myślimy tylko o tym, żeby, żeby w tej Barcelonie e, zagrać dobry mecz, przywieźć dobry wynik, a później tutaj w rewanżu. E, dzisiaj pokazaliśmy, że potrafimy grać przed własną publicznością skutecznie. Mam nadzieję, że, że uda nam się podobny mecz zagrać z Barceloną. Pewnie takiego wyniku nam się nie uda osiągnąć, ale, ale będziemy się starać grać jak najlepiej.